Hej wszystkim, witam się z Wami z powrotem na moim kanale. Ja mam na imię Marta i mam 24 lata i od 5 miesięcy mieszkam w Nowym Jorku jako au pair. Ja zaczynam tego vloga, jest 9 rano. Zaczynam go, jak już właśnie dzieciaki poszły do szkoły, bo nie chciałam też z kamerą latać, bo hości byli na dole. Ale jak jesteście ciekawi właśnie, jak wygląda mój taki typowy dzień życia au pair, to Wam zostawię linka w description. I właśnie zdecydowałam, że zacznę tego vloga, jak już oni pójdą, na spokojnie, jak już będę sama w domu. Jak widzicie, właśnie wyszłam spod prysznica i musiałam na chwilę usiąść, bo mi się zrobiło słabo. Dajcie mi znać, czy też tak macie, bo ja zawsze, jak wychodzę spod prysznica, robi mi się słabo. Muszę usiąść i się napić wody dużo. Ale jak Was ciekawi, co dzisiaj będę robić, to zapraszam Was do oglądania. Zostawcie lajka i dajcie subskryba, jak chcecie kontynuować oglądanie mnie i moje podróże po USA. Wy sobie pomyślicie, że ja jestem nienormalna, że jem chili na śniadanie. To, co Wam teraz pokazałam, to moja hostka zrobiła takie dobre chili i tak za mną chodzi te chili. Nie mam ochoty na żadne jajka, nie mam ochoty na nic innego, mam ochotę tylko na to chili. Więc jem sobie chili na śniadanie <laughs> o 9:30. Ale chciałam Wam tylko powiedzieć, jaki jest w ogóle dzisiaj plan na ten vlog. Także ja mam jeszcze parę spraw do załatwienia przed świętami. Święta już są w sobotę i jadę do mojego chłopaka na święta, razem spędzamy święta. Ale muszę jechać jeszcze do TJ Maxa, bo muszę sobie kupić szampony do włosów i takie tam, a dostałam kartę podarunkową, więc mogę sobie tam ją wydać, a tam właśnie mają fajny wybór szamponów, także Was zabiorę też. I z Olą jedziemy do polskiego sklepu. My w ogóle nie wiedziałyśmy, że tutaj jest w okolicy w Westchester polski sklep, więc dwa są obok siebie, więc my się tak podjarałyśmy, bo no po prostu brakuje tego polskiego jedzenia. I jest jeden na Brooklynie, na Greenpoincie, ale to jest tak daleko, powiem Wam, że tam co tydzień dojeżdżać to jest masakra. A tak poza tym byłam tam tydzień temu I kupiłam właśnie Milkę czekolady dla moich dzieciaków na prezent, ale zawiódł mnie ten sklep, nic ciekawego tam nie znalazłam. Także znalazłyśmy dwa polskie sklepy mniejsze w Westchester, 25 minut autem, także super, jakby tam naprawdę było fajnie, bo bym sobie mogła jeździć i mleko kupić, kawę już sobie kupiłam. Mamy lodówkę właśnie na dole w piwnicy też, gdzie ja mogę swoje takie, wiecie, rzeczy trzymać, tak. Mi naprawdę nie przeszkadza, co moi hości kupują, ale jednak te polskie mleko jest 5 razy lepsze niż to, bo ono jest strasznie rozwodnione, to amerykańskie. Także zabiorę Was tam do sklepu i o 3:30 kończy mi się przerwa i mam nadzieję, że też mi się uda coś pokazać, co robię z dzieciakami. Także taki jest plan. I teraz jeszcze tylko się ogarnę i będę jechać do TJ Maxxu i po Olę. Ja już właśnie się ogarniam, żeby pojechać właśnie do Targetu, do TJ Maxxu i żeby pojechać z Olą właśnie po Olę. Gdzie ja w ogóle idę? Po Olę, <laughs> żeby dojechać do polskiego sklepu. Także zanim jednak pojadę, to muszę ogarnąć mój pokój, bo jest masakra, więc zrobimy takie szybkie 10 minut sprzątania, żebym po prostu miała porządek w pokoju, bo ja nie cierpię bałaganu. A dzisiaj w ogóle jest tak strasznie nam z Olą ciężko, bo Ola też jest au pair właśnie i ona ma w ciągu dnia pracę, bo ona ma jednoroczne dziecko, a ja mam wolne w ciągu dnia, więc jest nam ciężko się skoordynować z naszą pracą, bo ona kończy, ja dopiero zaczynam. I jej hostka była taka miła, że jej da półtorej godziny przerwy, więc my jedziemy o 1:30, a ja o 3:30 już zaczynam pracę, więc musimy się wyrobić w te 2 godziny. Ja będę jechać autem, no bo ja po nią od razu pojadę, także nie będę miała czasu, żeby posprzątać, ale zabieram Was wszędzie, gdzie dzisiaj jedziemy. Aha, i właśnie dzisiaj właśnie z Olą i z Georgią, kolejną au pair, jedziemy do niej wieczorem, bo mamy Gingerbread House, taką party i zrobimy sobie, że będziemy je właśnie domki składać. Alexa, skip. Alexa, skip.
I od razu lepiej. Czyściutko. A więc ja już dotarłam do Targetu i chyba Wam wspominałam przed chwilą, że właśnie dzisiaj mamy z dziewczynami taki świąteczny wieczór i będziemy robić domki z piernika. Więc jedyna ja nie pracuję w ciągu dnia. Także ja przyjechałam i mam zadanie kupić tam domki z piernika, a nasze hostki będą je oceniać, także się cieszę. I teraz Wam pokażę, co można znaleźć fajnego w Targecie. Bo nie chce nam się piec piernika, a wiecie, to nam dużo zajmie. Zobaczcie, jakie boskie piżamy świąteczne. Oh my god. Jezu, jaki kochany. Nie, ja muszę stąd iść, bo zaraz kupię coś dla moich dzieciaków. O, zobaczmy, jakie może mają buty. Ciekawe, czy mają jakieś fajne buty.
Zobaczcie tutaj, ile jest już ten, a my szukamy właśnie tego. Także zaraz coś wybiorę. Co tutaj mamy? O, mamy Target. Co tutaj jeszcze jest? Mamy stadion. Właśnie ten domek robiłam z moją malutką. O, mamy fajne renifery. I co tu jest? Domek na plaży. Także wyszło na tym. I najlepsze picie Celsius wzięłam mi i Oli. Nam się przyda. Także kolejka jest bardzo długa. Dobra, ja już wyszłam z Targetu. To, co się teraz tam dzieje, to jest jakaś masakra. Chyba właśnie przed świętami. Takie kolejki były. Na szczęście ja nie musiałam czekać, bo ja miałam tylko kilka rzeczy, a ludzie mieli pełne koszyki. Na pewno będą tam stać z godzinę, ale mamy teraz, aż się boję jechać do TJ Maxxu, ale teraz idziemy do TJ Maxxu. Mam równą godzinę, zanim muszę pojechać po Olę, także w ogóle ten vlog wleci po świętach, więc chciałam Wam powiedzieć, co mam za prezent dla Oli. Chcę jej wydrukować właśnie nasze zdjęcia razem, zrobić w ramkę i w TJ Maxxie też coś kupić, bo ona ma obsesję <laughs> i w ogóle jak z nią ostatnio byłam, to ona: to mi się podoba, to mi się podoba, także podsunęła mi właśnie pomysły, co by chciała, więc bardzo łatwo będzie mi coś dla niej kupić. Tu można fajne torebki znaleźć. Pokażę Wam, która mi się podoba. Chyba już jej nie ma. Tak mi się wydaje. No tutaj wisiała, już jej nie ma. A wczoraj byłam w TJ Maxxie. Także... Uuu, ale ta jest ładna. I ona jest śliczna. Zobaczcie, jaka jest kolejka. Tam i tu się zawija. Dopiero tu. Ale niby kupiłam szampony i wiem, że Ola lubi Clinique.
Także było ciężej niż myślałam, bo wszystko już jest przebrane. Ale jeszcze mam 2 dni, żeby coś znaleźć, także nie ma tragedii. Ja już jestem u Oli i czekam na nią, gdzie ona jest, bo nie mamy za dużo czasu, mamy półtorej godziny, a tam trzeba też dojechać, także mam nadzieję, że ona już idzie. Oczywiście jesteśmy bardzo podekscytowane i zaraz zobaczymy, jak... Oh my god. Ola, jak bardzo zadowolona jesteś?
Jestem w raju.
Normalnie, aż tak pachnie Polską. Zobacz.
Ale ja biorę delicję, ja właśnie o nich myślałam.
<laughs> Tak? Przepraszam. O, są z kapustą i z grzybami.
I need two more of the
Serniki, wszystko. Czekaj. Ola kupiła delicję. Jaki smak kupiłaś?
To są te malinowe.
Malinowe.
Ja właśnie najbardziej lubię te ciastka i właśnie jak jechałam do tego sklepu, to myślałam o nich.
I robimy... Serio? Ej, ale bardzo fajny sklep, nie? Tak.
Bardzo mili ludzie, fajni.
No, dostałyśmy za darmo lizaka, ale robimy taste testa. Dobre, nie?
Dobra.
Polska czekolada, Boże święty.
No, a nie amerykańska.
Idziemy teraz do drugiego obczaić, bo jest minutę stąd.
No, specjalnie pół godziny jechałyśmy.
Także... Ale ludzie podobno dojeżdżają po 2 godziny.
Nie dziwię się.
No. Mamy uszka na...
Więc my jesteśmy właśnie z Martą już w drodze do domu i mamy chleb.
Już idziemy do domu.
<laughs> Nigdy się tak z chleba nie cieszyłam.
Nie mogłyśmy poczekać, no.
Ale no.
Ola już 2 lata nie jadła. Czy ja mogę w ogóle tędy jechać?
No, półtora roku.
No dobra, nie tak się nie jeździmy.
Ja nie wiem. Także
Jakie masz relacje? Co myślisz o tych polskich sklepach?
chciałabym bliżej mieszkać. Bo mamy pół godziny, to jest za daleko.
Ale są takie jako takie drogie, nie?
Drogie są.
Na naszą operową kieszeń.
Ale w sumie nie ma się co dziwić, bo oni muszą jakoś importować to wszystko, więc.
No tak. No jeszcze do Stanów to jeszcze dalej niż ten do UK. Ale mamy wszystko na święta, bo się cieszymy, więc...
I słuchamy Last Christmas.
Także
Pozdrawiamy z chlebem.
wycieczka udana. Także jak widzieliście, ja byłam z Olą w polskim sklepie i powiem Wam, że jesteśmy tak zadowolone. Kupiłyśmy właśnie uszka, kupiłyśmy przyprawy do pierników, kupiłyśmy wszystko, co będziemy robić w święta i będziemy robić sałatkę jarzynową, pierniki, trzybita, barszcz i uszka będą na stole i mamy nawet opłatek. Także super. My już obydwie w pracy jesteśmy, więc już z Wami kończę. Teraz będę z dzieciakami grać w Monopol.
Jak słyszycie. I później wieczorem jedziemy robić domki, więc na pewno Was zabiorę, jak będę robiła domki. A więc ja jestem już u Georgii.
Oh Jesus. <laughs> Hi.
I robimy nasze reniferki, jak Wam pokazywałam w Targecie.
Możesz pokazać, jak to się prezentuje.
Oh yeah, Ola put hers together. Ola już tutaj kombinuje. Georgia, how are you?
All good.
Yeah. I zapomniałam, Ola mi przypomniała, że jestem vlogerką.
Tak, przypomniała mi.
<laughs> Także pokażę Wam na końcu, jak będą wyglądać. I musicie dać znać w komentarzach, które wygrały.
Ja nie mam dużej nadziei, jeśli chodzi o to.
Ale Ola jest bardzo amatorką, bo ona...
Ja to źle w ogóle zaczęłam, więc to się źle skończy.
No. <laughs> I Ola w ogóle to źle skleiłaś. Georgia, I'm saying that they're gonna have to comment which one was the best.
Mine.
No, it's gonna be me.
Nie.
Patrzcie, to jest mój.
Show us.
Jeszcze nie skończyłam.
GR, how are you doing?
Great, as you can see. It's lovely.
Yes, it looks really good. A więc to jest efekt końcowy. Jak możecie zgadnąć, który był mój. I on mi spadł.
Po przejściach.
<laughs> Po przejściach, bo mi spadł i cały się połamał, ale tego nie widać. Tutaj Oli pies jest.
Tego nie liczę.
A tu jest kolejny mój, też się połamał. No.